W moim życiu za wiele paranormalnych zdarzeń nie miało miejsca. Poza jednym wyjątkiem. Do teraz niewyjaśnionymi historiami związanymi z paranormalnymi sobowtórami, czyli doppelgangerami. Przez wiele lat, co jakiś czas, jakiś znajomy czy znajoma mówili mi, że widzieli mnie gdzieś na mieście, w restauracji czy kinie, chociaż mnie tam w tym czasie nie było. Zdarzały się takie sytuacje, że musiałam odwołać jakieś spotkanie i zostać w domu, a po paru godzinach dostawałam es em es a od osoby, z którą byłam umówiona, że właśnie widziała mnie na przystanku autobusowym lub w pociągu, a przecież mówiłam, że nie mogę się spotkać, bo muszę zostać w domu. Bywało nawet tak, że musiałam się tłumaczyć, że naprawdę byłam w domu i nigdzie nie wychodziłam. I ta osoba, którą widziałeś w parku czy y, gdziekolwiek indziej, to nie byłam ja. Takich sytuacji w życiu miałam na tyle dużo, że zaczęłam się zastanawiać, czy te moje sobowtóry, które tak często widzą moi znajomi, na pewno są zwykłymi osobami? I właśnie wtedy, kiedy zapaliła mi się w głowie lampka, postanowiłam zgłębić ten temat i wtedy też wyczytałam, że kiedy zobaczy się swojego sobowtóra, oznacza to rychły koniec życia. I powiem Wam, że od tamtego czasu obawiałam się, że zobaczę gdzieś swojego doppelgangera. W tym odcinku chciałabym opowiedzieć właśnie o tym, jakże bliskim mi temacie paranormalnych sobowtórów i o tym, co one oznaczają. Zapraszam do oglądania. Słowo doppelganger wywodzi się z języka niemieckiego i oznacza po prostu sobowtóra. Używa się go od wieków do opisania zjawy, nawet <laughs> nie wiem jak to określić, ducha lub widma żyjącej osoby, która nie jest jej bratem bliźniakiem. W dzisiejszych czasach doppelganger jest kojarzony z kimś, kto żyje sobie w innym mieście lub kraju i jest szalenie podobny do nas. W literaturze doppelganger to nasze alter ego, zły brat bliźniak, osoba, która kradnie naszą tożsamość. W psychologii doppelganger został związany z między innymi schizofrenią. Jednak korzenie doppelgangera sięgają dużo, dużo głębiej niż czasy współczesne.
Występuje on w mitologii i folklorze wielu kultur i objawiał się wielu osobom na przestrzeni historii. Na przykład Egipcjanie wierzyli, że każda osoba posiada swojego sobowtóra yy, określanego mianem Ka, yy, który jest też duchem opiekuńczym. Kim więc jest doppelganger? <laughs> Na pewno nie jest żyjącą osobą, yy, po prostu podobną do nas. Najbliżej doppelgangerowi jest do zjawiska, które określa się mianem widma żywych. Jest to duch osoby żyjącej, który objawia się w różnych miejscach, często oddalonych od tych, w których przebywa ten żyjący człowiek. Widmo żywych określa się też mianem widma kryzysowego. Wywodzi się to stąd, że duch osoby żyjącej objawia się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy tej osobie zagraża niebezpieczeństwo. Przeżywa ona ból psychiczny bądź fizyczny lub jest na skraju śmierci. Najczęściej takie widma ukazują się osobom, którym człowiek wysyłający doppelgangera ufa lub osobom, które kocha. Oczywiście e, musimy zamknąć słowo wysyłający w cudzysłowie, ponieważ widma e, kryzysowe ukazują się nieświadomie, niezależnie od naszej woli. Czyli my, będąc w niebezpieczeństwie lub przeżywając jakąś tragedię, nie wiemy, że gdzieś tam nasze widmo się objawia. Takie widma żywych mogą objawiać się w różny sposób. Najczęściej widzimy je gołym okiem. Jednak czasami osoby, które rozwijają się duchowo, mają jakieś zdolności parapsychologiczne, będą w stanie wyczuć takie widmo za pomocą swoich darów. Badacze zjawisk paranormalnych nazywają to niewyjaśnione zjawisko dwumiejscowością. Według nich to zjawisko jest dowodem, że można oddzielić się od ciała i przez jakiś czas funkcjonować niezależnie od niego. Takie widma naukowo określa się mianem ciała subtelnego. Z perspektywy folkloru sprawa z doppelgangerami jest o wiele bardziej mroczna. W większości kultur przyjęło się myślenie, że zobaczenie własnego doppelgangera jest zwiastunem śmierci. Kiedy inne osoby widzą naszego sobowtóra, oznacza to, że to oni, nie my, będą mieć pecha lub wydarzy się w ich życiu jakaś tragedia. W średniowieczu wierzono, że czarownice są mistrzyniami wysyłania swojego sobowtóra w miejsca oddalone od ich ciała.
Wierzono, że kiedy czarownice płonęły na stosach, wysyłały swoje doppelgangery, żeby wyrządzały one krzywdę lub sprowadzały choroby na ich oprawców. Mało tego, wierzono, że tylko czarownice za pomocą skomplikowanych zaklęć lub diabelskiej mocy są w stanie stworzyć swojego sobowtóra oraz sobowtóry innych osób. W Irlandii wierzy się, że ujrzenie swojego doppelgangera w godzinach porannych zwiastuje szczęśliwe życie, zaś spotkanie z nim w godzinach wieczornych zwiastuje pecha lub śmierć. Tak jak wspominałam na początku filmu, na przestrzeni wieków paranormalne zjawisko doppelgangera dawało o sobie znać. Jednym z takich przypadków jest historia siedemnastowiecznej zakonnicy Marii z Agredy, która twierdziła, że ma dar bilokacji, czyli może przebywać w dwóch miejscach jednocześnie. Wykorzystywała swój dar do prowadzenia rozmów z Indianami oddalonymi tysiące kilometrów od klasztoru, w którym mieszkała. Mówiła im, żeby prosili księży misjonarzy o pomoc i nawrócenie. Jej zdaniem była przenoszona przez anioły, chociaż tak naprawdę w ogóle nie opuściła klasztoru. Jej wersję wydarzeń potwierdzili Indianie. Sprawa zakonnicy była badana pod kątem czarów, jednak finalnie została ona uniewinniona przez inkwizycję. Innym słynnym przypadkiem działania doppelgangera jest historia poety Percy'ego Shelley'a. Poeta ten utonął w morzu. Jednak przed tym tragicznym wydarzeniem wspominał wielu osobom o tym, że coraz częściej widuje swojego sobowtóra. Podobno ostatnie spotkanie poety z doppelgangerem odbyło się na plaży, gdzie sobowtór wskazał na morze. Niedługo potem poeta utonął. Niemiecki pisarz Johann Wolfgang von Goethe również miał do czynienia z doppelgangerem. Spotkał go, jadąc konno do swojego domu po wizycie u najlepszego przyjaciela. Z naprzeciwka nadjeżdżał jeździec i kiedy był na tyle blisko, że pisarz mógł dojrzeć twarz, zobaczył, że to on sam, ale w innym ubraniu. Co ciekawe, pisarz opisał to spotkanie jako kojące i wyciszające doświadczenie.
Wiele lat później jechał tą samą drogą i w pewnym momencie zorientował się, że ma na sobie to samo ubranie, co doppelganger, którego mijał przed laty. Jestem bardzo ciekawa waszego zdania na temat doppelgangerów. Czy rzeczywiście mogą zwiastować śmierć i nieszczęście? A może spotkaliście swojego sobowtóra i nic takiego się nie wydarzyło? Cóż, jedno jest pewne. Lepiej nie wchodzić w żadne interakcje ze swoim sobowtórem dla własnego bezpieczeństwa. Jeżeli film się Wam podobał, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji kanału. Wpadnijcie też na mój przemagiczny Instagram. Do zobaczenia w kolejnym paranormalnym filmie.